Tony deszczu, siemanko.
Siema, Tony Deszu, dziękuję bardzo za subiksa. Dobry wieczór, dzięki za piętnaście miesięcy. Co, lewo, nie?
Co na lewo?
A, no. Przecież nie wiem, czy tobie jest dobrze G F M na lewo, czy nie? Czy whatever.
Chujowo, ale jak my nie pojedziemy, to kurwa nikt tam nie pojedzie.
Zastanawiam się, muszę,
A zaraz nam artę odstrzelą.
muszę zobaczyć, jaki mam na tym czołgu zestaw.
Pytam ciebie.
Bo turbo mogłoby być ciekawe tu.
Co pewnie Wenta staba dosyłacz.
Pewnie tak, bo tutaj, chociaż mało mam zasięgu widzenia, to chyba bez wenty jadę. Ciekawe, co jest założone.
On ma mało zasięgu widzenia.
No dobra, ale z żarciem i z załogą powinien mieć... No może, nie wiem. Tak, właśnie, a ja dzisiaj oglądałem kawałek tego Radomiaka. Nie widziałem bramki dla Lecha, ale Radomiaka widziałem obie. W ogóle dzisiaj sobie wszedłem na pyszne kropka p l, bo mam tych punktów sto sześćdziesiąt i sobie wziąłem Kanal Plus na miesiąc. Yy, jakiś tam taki, taki ten próbny, bo jakoś mi się zachciało mecz odpalić, jakiś Premier League dawno nie oglądałem. I sobie włączyłem mecz Manchester City z Wolverhampton. To, co tam od...
Co, jedziemy?
No, i to, co tam odjebał zawodnik Wolverhampton pod koniec pierwszej połowy, to jest kurwa masakra. Co za dzban w ogóle. Ktoś dostał żółtą kartkę za, wol... za rzut wolny, za faul, nie? Był rzut wolny i... I gracz z Manchesteru City zaczął go wykonywać, a ten kurwa nie odszedł, tylko stał od niego metr. I mu nogą przeszkodził, nie? Piłkę mu odbił. No a nie może stać tak blisko. I sędzia się wkurwił, dał mu drugą żółtą i go wyjebał z boiska. Kurwa, boję się, że się uleją na nas. Nie, nie trać H P, nie trać H P. Jak nie będziesz tracił H P, to może się nie uleją. Cofnij się. Co?
Strif osiem jeden.
Da się radę cofnąć tutaj?
Tak. Mają problem, bo też nie mogą wygiąć tak lufy, nie?
Ja wiem, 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 tylko wiesz, oni jak na chama wyjadą, to wyjadą po prostu.
Na moją dolną płytę.
Zbiorą, ale nas wyjebią. Więc nie trać H P, bo jak zobaczą, że masz mało, to cię będą chcieli ubić za wszelką cenę. Się uleją wtedy.
Na razie to ty masz mało.
No ja wiem, no Arta mnie jebnęła teraz. Dobrze, Paulinko. Paulince nasza siła i nadzieja.
O nie, Skoda.
No, cofniesz? Och, no.
O.
A jak zostanę sam, to mnie na pewno tu zaorają zaraz. Ciafaj, ciafaj, ciaf.
To co, my nikogo, nie, nikogo nie mamy z tyłu?
No jak widzisz. Zdążę go dobić, czy nie? Nie przebiłem, fuck.
Ja też nie. Uf, odbił się.
Ale już Skoda naładowana jedzie. <laughs> Ja pierdolę, co jest?
Kurwa, to jest ostatni...
No właśnie.
Kurwa mać.
Ja mówię, że pewnie zaraz arta.
Ostatni bastion oszołomów, nie?
Ech.
Paulinko, Hilfe.
Co? No już, już, dwie sekundy.
Strzelaj w te, te chateczki tutaj.
Nie nerwowo, nie nerwowo, nie nerwowo.
A nasi spierdalają, także zostałeś sam, Wiadro.
No nasi są idiotami, więc... Jakoś mnie to kurwa nie dziwi, że są durniami. Zdziwiłbym się, jakby było inaczej. Arta do mnie. Dobrze, tylko w armatę.
Ty przeznaczenie robisz, czy co?
No trochę tak. Trochę tak. Wyciągam ich pod te czołgi tutaj, co stoją z tyłu. Nasze, nice.
A nasi to nie wiem, co kurwa robią.
No, jakby zostali, to by to ogarnęli pewnie.
Mhm.
Nie no, mi chodzi o raczej ca- całą resztę tej, tej cudownej drużynki, nie?
To jest ten Tornwagn. Dobra, spokojnie tutaj. Wyciągam ich, napierdalam sobie, więc
A Arta w gwardzistę na szczęście jebnęła, także...
źle nie ma. Nice. Okej. Jestem, zaraz to Jetto mi wyjedzie na dupsko i się skończy.
Nie, Progetto jest przy bazie.
Mhm. Opłacało się, dobrze.
A nie, bo są dwa.
Dobrze, że mieliśmy środek o, o, opanowany, to mogłem się wycofać, bo tak to bym stąd dostawał normalnie strzały i by było G G. Ależ bohaterski opór tutaj stawiłem.
<laughs> Naj, najśmieszniejsze jest to, że cała reszta, kurwa, drużynki po sto procent H P ma, nie?
No tak.
<laughs>
A po co będą się przemęczali? Nie wiem, czy wjechać tu na górę, bo mogę się zaświecić, zginąć.
W działo go trafiłem. No i co, ostatni prok schowany gdzieś tam. No, nie, nie dla psa kiełbasa. Ej, może będzie M K? trzy sześćset? tysiąc dziewięćset spota? Jeden frag? Może? Ale nie trzeba raczej dużo chyba, nie? Ale A M X nie jest złym czołgiem, on jest w porządku, ale nic ponadto. Po prostu nie pasuje do obecnej mety niestety.
Za mała alfa, za słaba mobilność.
Siema, je taki stary zgret, cześć. Jest M K.
Wielki weak spot na czubku wieży.
Na ten weak spot jeszcze jak cię mogę akurat.